Witam w kolejnym odcinku oceniania stacji. Dziś zajmiemy się stacją Kłodzko Miasto. Posiadała ona kiedyś dworzec, lecz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym wyburzono go przez plany powiększenia drogi. Za to dostaje dwa punkty. Ma ona również dwa perony wyspowe z nowoczesnych płytek. Peron pierwszy ma trzysta pięćdziesiąt metrów, a peron drugi sto czterdzieści metrów i obaj posiadają przejście podziemne. Za to dostaje dziesięć punktów za jakość i osiem punktów za wielkość. Na nich znajdują się modernistyczne, szare metalowe wiaty i za nie ma dziesięć punktów. Teraz powiem o ruchu przez nią. Istnieje tam pięćdziesiąt dziewięć połączeń obsługiwanych przez Koleje Dolnośląskie, Polregio i Intercity. A dawniej, w latach osiemdziesiątych, było ich pięćdziesiąt siedem i również były połączenia pośpieszne. Za obecny dostaje dziewięć punktów, a za historyczny tak samo i dodatkowy punkt za zatrzymywanie się Intercity na niej. Z ruchem towarowym nigdy związku nie miała, dlatego dostaje tylko jeden punkt. I zostały obiekty dodatkowe. Z nich posiada nastawnię K M, semafory świetlne, przejście podziemne i miała budki z kasami, które zostały zlikwidowane. Za to będzie pięć punktów. Sumując, dostała ona pięćdziesiąt pięć punktów, czyli wynik sześćdziesiąt dziewięć na sto. Dziękuję za oglądanie i piszcie w komentarzach, co mam zrobić następne.